To do, to do, to tom. Jestem hydraulikiem, mam narzędzi kupę. Dzisiaj zajmę się zlewikiem. Siemanko, witam ponownie. Witam Was widokiem pięknego zlewu, zlewu zmywaka w mojej kuchni. <laughs> Witam w mojej kuchni. W piwnicy znalazłem identyczny, tylko że w dużo lepszym stanie. No i po prostu mógłbym y, te zlewy wymienić, zlewozmywaki. Ale też wpadłem na pomysł, że przecież ja mam wspaniałą farbę u siebie w domu, która mi została po y, malowaniu y, kaloryfera. To jest farba do kaloryferów. I pomysł jest taki, żeby ten, ten zlewozmywak z piwnicy przeszlifować kosteczką osiemdziesiątką i pomalować właśnie tą, tą, tą farbą do kaloryferów. No wiadomo, trochę głupi pomysł. <laughs> Ale no jeżeli ktoś miałby taką farbę i chciałby zobaczyć, jak to się zachowa, to nie musi tego robić. Zrobię to ja. Są trzy punkty, które się mogą, jakby, które widzę, że mogę zrąbać w tym temacie. Pierwszy punkt to to, że tutaj może ta instalacja zacząć cieknąć po wymianie. Jak to się ruszy, jak to jest przez lata zapieczone, to może tam coś zacząć cieknąć. Ale to nie jest najgorsza rzecz, jaka się może stać. Może się stać to, że po malowaniu tą wspaniałą farbą lakier zacznie odchodzić przy normalnej eksploatacji. Ta farba zacznie odchodzić, albo też przy, przy czyszczeniu jakimś proszkiem, jakimiś detergentami, to zacznie nam odchodzić, czy nie wiem, zmywać się, whatever. Coś się może zacząć z tym dziać. Zobaczymy. A nóż wytrzymaj. Chodzi o to, że ja chcę wykorzystać tą farbę, bo już nie mam do czego. No ja bym ją wyrzucił po prostu. Także dlatego robię takie, powiedzmy, dziwne rzeczy. No zobaczmy, jak to wyjdzie. Trzeba sprawdzić. No, się człowiek nie dowie, jak nie sprawdzi. Tu jeszcze mały bonus wam pokażę. Tak wyglądają pomidorki wyhodowane przeze mnie. Są turbo małe. <laughs> Rosły na parapecie w doniczce. W zasadzie to na balkonie, nie na parapecie. Ale są bardzo smaczne. Bardzo smaczne, to też zależy od gatunku. E, e, robią robotę. <laughs> I jest super radocha, jak się wyhoduje takiego. W sumie hoduje to się zwierzęta. No ale jak się takiego pomidorka ma z własnej yy, uprawy, to jest yy, satysfakcja mega. Mega satysfakcja. Polecam spróbować. No i nic, idziemy zobaczyć ten zlew, jak on wygląda, ten drugi, bo ten jest zamontowany, on idzie do, do nie wiem, na złom albo do, do wyrzutki. A zobaczymy zlew, drugą sztukę, druga sztuka, która, która go zastąpi. No i tak to wygląda dokładnie, dużo lepiej niż ten na górze. Myślę kosteczka osiemdziesiąt. No i ogień, nie? Nie ma co. Ale chyba fajnie będzie. Chyba fajnie. I tak wygląda Johnny po szlifowaniu. Hmm, powiem, że no kurczę, widać teraz, że jest w lepszym stanie. Ale powiem wam, że szlifowałem tym papierem osiemdziesiątką i myślałem, że to jest taki hardkorowy papier, a po przejechaniu tym to to jest taka gładziutka powierzchnia. To nie jest wcale tak, że to jest takie chropowate podmalowanie, nie? Tylko to jest gładziutkie, nie? No, teraz zlewik do spłukania z wszelkich pyłów. Schnięcie i body painting. Tego gościa udało mi się przeszlifować i wyczyścić. To się poważnie zacząłem zastanawiać, czy go się opłaca malować. <laughs> Ale no tak, jak już wpadłem na taki pomysł, żeby go pomalować farbą do, do grzejników, to tak zrobię. Bo tutaj widać, to znaczy on ma swoje wady, nie? Takie jakieś plamki, coś tutaj widać, że był używany, że gdzieś sobie siedział yy, i był używany, ale no jest w dużo lepszym stanie niż tamten mój obecny, także mógłbym je po prostu zamienić i już by było dużo lepiej, ale ja wolę coś <laughs> po swojemu <laughs> pokombinować. No, a może będzie nóż widelec lepiej. A planowo miała być chwilka roboty. Chwilka roboty, a tu taka... <laughs> No, okazało się, że wszystko za tą osłoną ciekło. Gdzieś tam przeciekała woda, no i ta farba odlazła. No, jak zwykle, no. Chwilka roboty. No i zastanawiałem się, co z tą dziurą zrobić.
I przypomniałem sobie, że mm, podczas sprzątania piwnicy znalazłem też parę fa- farbek. Parę farb. No i yy, szczęście się trafiło, <laughs> bo znalazłem też i zobaczymy, czy ładnie pokryje, czy będzie się odróżniać od, od starej farby yy, bardzo, czy może to trochę mniej. Ja robię takie testy, żebyście wy nie musieli. <laughs> Macie, macie wolne dzięki temu. W sensie, no, będziecie się uczyć na moich błędach. Bądź jak jesteście takim świrem jak, nie, jak ja, to będziecie też musieli sami spróbować e, takich wyzwań. No, to malujemy. Moim zdaniem, kurczę, tak na pierwszy strzał, <laughs> kiedy nie jest jeszcze używany, no to kurczę, dla mnie bomba, nie? Tutaj widzicie, że mm, jakby ta emulsja tam się różni kolorem od tego, co było. To nie wiem, z jakiej to kuchni jest, bo aż tak by się to nie różniło, myślę, wiekowo, w sensie odcieniami, ta stara farba od tej. Czy jest to coś, coś innego, ale tutaj, tutaj kamera to yy, powiem wam, podnosi ten kontrast i to bardzo widać w aparacie, na filmie, ale tak na żywo to tego aż tak nie widać. I, i na pewno jest lepiej niż było. Nie? <laughs> Zresztą, zresztą, zresztą widzicie to. Eee, co wam powiem o tej farbie do kaloryferów? Trochę się jej boję, tak szczerze mówiąc, bo ona może być nieodporna na takie mechaniczne zadrapania. Yy, Także może za jakiś <laughs> czas będzie nowe malowanie. Ja wam oczywiście powiem co i jak, czy, czy, czy możecie popełniać taki eksperyment u siebie w domu. Yy, Też, też właśnie chciałem to sprawdzić, a jak nie, no to trzeba będzie jakąś nową warstwę położyć, jakiegoś już yy, prawilnego lakieru, yy, czy tam akrylu płynnego, czy czym oni to tam regenerują, whatever. Mm, ale to też jest lekcja, nie? Lekcja malowania takiego zlewu, na co zwrócić uwagę, na co nie. Oczywiście to jest masę nie, takich niedociągnięć, których by pewnie go, jakiś profesjonalista nie zrobił, ale ja to zrobiłem i to jest dla mnie ekstra jakby poligon doświadczalny. Mm.
co i jak. Także dla mnie efekt jest dużo lepszy niż był, jest zadowalający na tą chwilę. Zobaczymy, jak tu z odpornością na, na właśnie zmywanie i, i mechaniczne uderzenie, bo tu się gary myje i tak dalej. Także ja też o tym Wam powiem. Na tą chwilę dla mnie gitara. Już można coś powiedzieć po około dwóch tygodniach użytkowania zlewiku. <laughs> No kurczę. Powiem Wam, że y, nie powtarzajcie tego ruchu co ja, czyli nie malujcie zlewów farbą do kaloryferów, bo co? No nie jest, y, nie jest ona zupełnie odporna na y, takie uderzenia mechaniczne, ani nie jest odporna na wilgoć. Ja chociaż myślałem, że na wilgoć będzie odporna, że z tą mechaniką coś tam, coś tam, ale na wilgoć też nie jest. Właśnie najgorzej jest z wilgocią, bo się porobi purchelki i farba schodzi, no. Od, od wilgoci, tu gdzie, gdzie najwięcej stoi wody w zlewie, no to farba schodzi. Także <laughs> Także bardzo ładny zlew jest na tą chwilę. No, jest ładniejszy niż był. <laughs> Jest ładniejszy niż był. No mam nadzieję, że chociaż tak z pół roku wytrzyma, jak, jak za darmo, to może być. Ujdzie w tłoku. No ale na tą chwilę nie polecam takich działań jak ja. Ja to robię, żebyście wy nie musieli tego robić. Także nie. Nie idźcie tą drogą. Widzowie, malarze Janusze Majsterkowicze. <laughs> Nie idźcie tą drogą. No, to chyba koniec. Siemanko.